Dzień dobry wszystkim, z tej strony Eliien i jesteśmy dzisiaj w Star Stable, jak to w czwartki zwykło bywać. E, bywać zwykło, by, bywa zwykle i tak dalej i tak dalej. E, I tak, e, chciałam <laughs> dzisiaj już wziąć się od razu za ten wyścig w Zielonej Dolinie, zanim zaczniemy kolejny epizod, bo przecież kurka wodna już wisi to od kupy czasu. E, z góry przepraszam za e, dźwięki w tle i trochę mikrofonik sobie, sobie przesunę, bo e, no. Za dźwięki w tle, ale mój pies szaleje z dyskiem, więc yy, <laughs> sorry <laughs> za wszystkie dźwięki. Dobra, teraz zaczynamy najgorszy wyścig, jaki jest, jeden z najgorszych wyścigów, jaki jest w grze, bo drugi jest w no, Nowej Grani. Okej, będziemy się z nim męczyć. Więc to ty jesteś Lilian, co? Słyszałam o tobie. F, uwierz mi, yy, ale nie jesteś gotowa na wyścig Zielonej Doliny. Owszem, nie jestem. Jednakże Angus i Idun powiedzieli mi, że mogę pozwolić ci wziąć udział w wyścigu, więc co mogę zrobić? Dobrze, możesz go sprawdzić, jeśli chcesz. Ukończ wyścig, pokaż mi, że umiesz jeździć. Zrób to, a ja pozwolę ci zrobić, a ja pozwolę ci zrobić to naprawdę. Okej, no dobra. Na co czekasz? Na to, aż pozwolisz mi zrobić to, to naprawdę. E, jeszcze wiecie co, zanim to zobaczę, czy ja mam w ogóle pieniążki, bo tu jest dużo, widzę za, za ten wyścig. No dobra, będzie okej. Dobrze, będziemy się wlekli teraz, słuchajcie, ponieważ ja tego wyścigu szczerze, ale to absolutnie szczerze nienawidzę. Jak widzicie, już się motam. Dawno go nie jeździłam i, i będziemy naprawdę robić to jakieś cztery do pięciu minut. E, nie cierpię tego wyścigu. Szczerze go nie cierpię, on jest bardzo fajny. Bardzo fajnie się go jeździ, jeżeli zna się skróty. No, jeżeli się umie, a ja jestem lamą i nie umiem, więc szczerze go nienawidzę. Rozpraszam się zawsze przy tym, stresuję się, że zaraz nie zdążę na, na tą bramkę. Yy, dlatego pewnie go nienawidzę, no bo gdybym normalnie jeździła, to pewnie byłoby lepiej. No ale dobra. Lecimy powolutku. No i tak generalnie rzecz biorąc, słuchajcie, pra- yy, trzeba się zbliżyć do e, momentu, w którym będziemy po prostu robić kolejkę do Maria. No taki sobie questiak, jeden, drugi, trzeci, dziesiąty. Mamy czternasty poziom, więc już wypadałoby te questy porobić, słuchajcie, bo mi się po prostu wszystko poblokowało. Słuchajcie, no prawda jest taka, że... Opsa. Prawda jest taka, że ym, na czternastym poziomie to już powinna mieć dużo rzeczy porobionych, a nie mam nic, więc fajnie byłoby je ogarnąć. Fajnie byłoby je ogarnąć. Proszę mnie jeszcze nie hejtować przy okazji, jeszcze jak na, napomknę. Ja po prostu tego wyścigu nie lubię. Po prostu. Zero hejtów.
Zero hejtów, ja wiem, że wy to jeździcie lepiej i, i że to się da jeździć lepiej, i da się jeździć o wiele lepiej, ale ja naprawdę nie potrzebuję tego jeździć lepiej. Po prostu jak mam ochotę trenić konia, to, to ten wyścig jadę i tyle, tak? Bo muszę, tak? Nie bo chcę. Kiedyś myślałam, że może będzie fajnie, jak będę ten wyścig robiła um, właśnie, bo on jest trudny, więc mało konkurencji jest na nim, tak? Więc będę, ogarnę sobie ten wyścig tak, żeby fajnie pojeździć, ale potem stwierdziłam, że jednak, jednak chyba nie, bo po prostu jest okropny. W sensie fajnie pojeździć po lesie, no ale kurde, naprawdę. No więc tak. Więc tak, gdzie mam tu teraz jechać do cholery jasnej? Ja nie, nie, nie ogarniam tego wyścigu, totalnie go nie ogarniam. Jak widzicie, konia nie, nie trenuję od ładnych paru tygodni. Więc proszę zero hejtów. O! Dobra, tu zawsze zapominam, że tu jest ten prosty przesmyk. Dobra. Tutaj trzeba skoczyć. Hopsa. Dobrze. No i słuchajcie, no i co? Trzeba porobić te questy, bo przecież na czternastym poziomie to już ja Darkory odblokowuję. A ja nie mam nic, bo się wszystko zablokowało i nawet zastanawiam się nad tym, czy po prostu tego konta nie pocisnąć na tyle, żeby dawać jakiś odcinek codziennie i po prostu yy, to konto, wiecie, już ogarnąć, tak, żeby mieć repkę do robienia i znowuż potem na przykład dać takich siedem odcinków, siedem tam porobić rzeczy, tak, na tych questach, żeby się po-, poodblokowywały i po prostu potem, e, słuchajcie, znowuż e, zrobić tak, żeby było tam dwa razy w tygodniu to Star Stable. Wow, koniec. Wow! trzy dwadzieścia trzy, jej, nie było tak źle, ale jechałam bardzo powolutku. Okej. Więc ostatecznie udało ci się ukończyć. Pff, fuks. Sama jesteś fuks. Ale ja dotrzymuję swojego słowa. Wróć, jeśli chcesz wziąć naprawdę udział w wyścigu. Teraz spadaj. Sama spadaj, co za gbur. Dobrze. Mamy ten wyścig porobiony i słuchajcie, prawda jest taka, że mamy teraz bardzo mało questów. Jak było dużo, tak teraz jest mało. Zobaczcie, mamy tylko cztery questy. Mamy tak, początek nowej ery i to jest u Lindy. Mamy w oczekiwaniu na kolejkę i tym się chciałabym dzisiaj zająć. Życzenia kurczaków to chyba nie był jakiś długi quest, też to chyba nam dużo nie zajmie. No i nielegalny sprzęt na sesji beta to jest kontynuacja też jakiegoś tam, e, jakiegoś tam e, wcześniejszego questu. Pamiętacie, co tam jeździliśmy do, Herma, do Hermana, e, do tam tego gościa tam na, na wyspie Padok, takiego dziadka.
Będę starała się questy jakby, jakby epizody robić, wiecie o co chodzi, jedno, jednym ciągiem, a to jest bardzo ciężkie. Ale będę starała się to jakoś wykonywać. I tak właśnie zastanawiam się nad tym, żeby po prostu na przykład nie, nie dawać, mimo tego, że daję jakieś tam inne filmy, nie dawać po prostu odcinków jeden tydzień, tak siedem, siedem dni w tygodniu, jednym, po prostu nie dać odcinków ze Star Stable'a, pocisnąć to konto troszeczkę. No i zobaczymy, tak, wtedy co się będzie działo. Dobrze, farma Steve'a, idziemy do Felixa. Bo kolejkę się robi na dwunastym poziomie, z tego co ja pamiętam na, na wiki. Także tutaj mamy dużo opóźnienia, oj dużo. To są questy właśnie z dwunastego poziomu, dlatego yy, no, będzie co na Lilian robić, tak? Jeżeli no masz czternasty poziom, a jeszcze ma quest, no to yy, myślę, że szybciej wbije ten yy, osiemnasty poziom, powiedzmy. Yy, jeżeli chodzi o klub, moi drodzy, to też yy, do klubu przyjmujemy już teraz od czternastego poziomu. Yy, no jeżeli będzie miała Lilka osiemnasty, dziewiętnasty poziom, to pewnie od tego piętnastego, szesnastego będę przyjmować. A to nie jest dużo, uwierzcie mi, to nie jest dużo. Dobrze. Do Feliksa, dobra. Już, już musiałam ogarnąć, do kogo tu chcę jechać. O! Przestałam widzieć ten. Ojejku, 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 jeszcze raz. Dobra. Dobrze, tam ktoś gazuje samochodzikiem. Może to słyszycie, może nie. Mamy Feliksa. No to lecimy. Lemingi tu w Jorvik są wyjątkowe każdego roku o tej samej porze. Przychodzą, a potem wracają do domu. Nikt nie wie, dlaczego to robią, ale ja myślę, że to rodzaj pielgrzymki. Słyszałem, że Mario z obserwatorium, że widział trochę lemingów, które wyglądały na zagubione. Może mogłabyś do niego pojechać, spojrzeć na lemingi i może pomóc im wrócić na właściwą drogę. No dobrze, no to, yy, to jest to. Teraz, moi drodzy, ja się z wami rozłączę, pojadę do Maria i dopiero potem będziemy się widzieć już jak ogarnę tamtą drogę. Także do zobaczenia za chwileczkę. O, drzewa! <laughs> Dobrze, jestem już u Maria, a więc czytamy. Cześć, rozmawiałeś z Feliksem? Tak, mówił prawdę. Widziałem coroczny marsz lemingów i muszę ci powiedzieć, że to już nie jest marsz. To małe stworzenia wyda- te małe stworzenia wydają się zatracać. Mhm, okej. Dobrze. Widziałem trochę lemingów podczas porannego spaceru, ale mam tak koszmarną alergię na lemingi, że nie mogłem do nich podejść. Spędzałem cały ranek wyglądając ich przez teleskop i bardzo się o nie martwię. Nie jest, nie jesteś alergiczką? Mogłabyś rozejrzeć się pod obserwatorium i zabrać wszystkie lemingi i, umu- i umieścić je w plecaku? No dobrze.
Eee, poszukaj lemingów. No dobrze, no to będziemy szukać lemingów. Eee, jeżeli mi się to wydaje, to to jest... Czy to jest to... To chyba nie jest to z tymi takimi malutkimi jeżyczkami, które, które po prostu trzeba było tutaj ogarniać. Eee, ja ich nie widziałam przez dłuższy czas. No ale zobaczymy. Lemingi powinny być gdzieś tutaj. Oczywiście ja już tam je widzę dalej. Halo, leming jesteś? Leming tu, tu jest, jest. Jest leming, tak, to jest to maleństwo, słuchajcie, to jest to maleństwo. Mam jednego leminga, jeden na sześć, okej. Okay. Już wam daję tutaj ekwipunek, jak to wygląda. Lemingu! Górski leming, który się zgubił. Ojo! Tak, i trzeba będzie zawieźć do tej Sofii tam pod wale dalej. I trzeba będzie pod, to, to, potem te lemingi chyba tam odprowadzić. To, to nie jest długi, długi quest, ale chyba coś też odblokowuje. No ale generalnie rzecz biorąc, to pamiętam, jak ja ich nie mogłam w ogóle znaleźć. W sensie, no to ten quest jest w miarę prosty, tak? Mamy kropki, ale tam potem te lemingi trzeba było odprowadzić i one od razu startowały, startowały, jak się tylko wzięło questa. W ogóle wystraszyłam się tej choinki białej, co była, bo myślałam, że to jakiś koń stoi. Tajemniczy, dziwny. <laughs> Wzdygałam się. Skoczę tu? Nie skoczę. Skoczę, skoczę, nie skoczę, skoczę, nie skoczę, skoczę, nie skoczę, skoczę, skoczę. Podejdę, nie podejdę, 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 podejdę. No, bardzo ładnie. Lemingi! Gdzie jesteście? No halo! Ko- koń, halo koń. Lemingi! Dobra, nie będę cmokać, bo zaraz mi będzie pies przybiegał. Dobry pakoś. Um, on się właśnie chwilę uspokoił. No! Jezu, zabijam konia na tej górce, naprawdę da się? Powoli, halo. Spokojnie, idziemy. No już, raz, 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 raz. Raz, raz, raz. No, nie zabijaj się, bardzo ładnie. Dobrze. Yy... Hmm. Tu jest leming, dobra, ale chciałam znaleźć jakiegoś innego. Patrzcie, jak ładnie słodko na tym śniegu wygląda. Leming. O Boże, jaka mysia. Jaka mysia biedna. Przecież to jest takie małe jak to kopytko. Nawet co kopytko, mogłabym mnie zdeptać. Ups. Jaka mysia malusia. I jeszcze wisi w powietrzu. No nie wierzę. No nie wierzę. Dobra, zbieramy leminga. Okej. A tam jest jeszcze jeden.
Co on tu robi w tym śniegu? Myślałam, że to jest coś kopię. Aha, tego leminga nie mogę zabrać, tak? Mm, rozumiem. To jest jakiś kamień, a nie leming. Bożeż kochany. To jest kamień, moja droga. I to będzie trzeba potem zbierać. Fajnie, że się pojawiły już mi tutaj na tym koncie. A tam jakieś gwiazdki pod, pod właśnie... Ym, pod obserwatorium, czyli już się powolutku odblokowuje nam e, quest właśnie u Maria, questy u Maria. Dobrze, biegniemy, biegniemy. Zobaczymy, czy tutaj są te lemingi gdzieś tutaj. One są takie malusie. Takie malusie. Ewentualnie, słuchajcie, wiecie co, żeby zrobić więcej questów, to ja sobie poznajduję tutaj. E, I będziemy się widzieć za chwilkę. No, chodź, zbierz się. Okej.